Witajcie na kanale. Jesteśmy w gołębniku. Jest godzina dwudziesta druga. Do gołębnika sobie doprowadziłem światło. Taką lampkę sobie tu dałem. W gołębniku się dużo zmieniło. Dużo samic przeniosłem do taty gołębnika. I dużo i chyba dwie samiczki sobie tutaj przeniosłem z linii. Z lotnika, z Wallona i z gołębi cieśli. Ta samica jest z ciemnych i z cieśli samca, a to jest ojciec jej na białym łebku. Ten gołąb ma, czekajcie, pięć lat będzie miał. Na samicę od cieśli. I tamtą samiczkę yy, przepraszam, sobie przyniosłem z gołębi Wallona. I też ojciec jej, ojej mat, ojciec jej matki to jest cieśla. Gołębie się powoli łączą. Tam mi się złączyła jedna para, tutaj następna, tam siedzą, jajka będą niesły. Jajek tu nie zniesły w tym gołębniku, bo przekładałem te gołębie, żeby było jak najlepiej. No i już nie ma co przekładać. Czekam, jak jajka poznoszą. Tutaj taką celę sobie zrobiłem szafki. Takie coś. Trzy cele, jeszcze jedną muszę coś takiego zrobić, żeby miały. Jedzenie tutaj rzuciłem ile? siedem godzin temu. Gołębie nie, nie zjadły. Gołębie są zdrowe, jak widać. Kał zdrowych gołębi. Niech się łączą powoli. Samce się biją. Ciepło jest i będą się łączyły. Samiczka. Jest tak, trzynaście samic i dwanaście samców. Jedna samica jest więcej, żeby samiec sobie jeden wybrał. Żeby nie było tak policzone. Jak będzie jedna samica zostanie, to się przyniesie tamtego gołębnika. Trzy samce przyniosłem tam, złączyły się na swoje samice. Chciały się pozabijać. Przejdziemy tam do gołębnika, to wam jeszcze coś opowiem.
Ostrość, żeby złapać, jest. Tutaj się połączyły, jajka już mają. Źle to wygląda, bo samce, te czterolatki to tutaj były lotowane, zajęły sobie po pięć cel. I dużo gołębi siedzi na górze. Nie mają cel, siedzą na ziemi. Słomę tu mają. Tu jest go-, z gołębi z linii. Tutaj jest nawet... Tutaj się samce pobiły, nawet widać. Tutaj samiczka, o, dwa jajka. Tutaj, o, ten samiec. O, z tych gołębi mam yy, w tamtym rozpłodzie trzy sztuki. Z wa-, wallon, boją się gołąbki. Tutaj się łączą. Tutaj samiec od Staszka. Tutaj mają gniazdo. Tutaj samiec sobie siedzi. Tutaj nie ma. Gdzieś tutaj jajka będą niesły, nie wiem gdzie. O, tutaj gniazdo sobie z-, zrobiły. Tu jest gołębi ponad setka. Będzie ciężko, żeby to się połączyło. Tutaj samiczka siedzi na jajkach. Tutaj nie ma. Tutaj samica zniosła na jako pierwsze jajka. Siwa. Tutaj sobie samczyk siedzi, gniazdo buduje. Tutaj samiczka zniosła jajko. Jest na plusie, więc jajkom się nic nie stanie. Gołębi masa. Się zastanawiam, gdzie to wszystko będzie się działo i gdzie się to połączy, jak cel nie ma tyle. Tutaj siatka była, została ściągnięta, żeby tam cele, te siodełka jakieś były. Ktoś mi pisał, że y, siodełka przy łączeniu są niepotrzebne, ale jest tyle gołębi młodych, że nie będą miały gdzie siedzieć. I dlatego tak jest. Tutaj też miały chyba. Tutaj się łączą. Gniazdo budują, ale nie ma gołębi ani jajek tam.
Ciekawe, jak to się połączy. Jeszcze się zastanawiam, czy nie wziąć trzydzieści sztuk gołębi i polecieć na stare, bo mam tyle gołąbków, ale zobaczy się, jak z młodymi pójdzie. Złączyłem dwa tygodnie temu, ale są takie zmiany, się biją gołębie, wszystko. Tu jest piękna samica lotowa. Też od cieśli z linii. Na ciemne. Następne, w następnym roku dwadzieścia sztuk tych gołębi sobie wezmę do, do rozpłodu. I będę na tych gołębiach się skupiał. Piękna samica ciemna. Związana, wszystko. Ładnie leciała za młodego. Idziemy tam na górę, tam też mają jajka, to pokażę. I patrzcie, ile tutaj jest jeszcze gołębi. Wszystko siedzi. Tam w kącie szpak ma jajka już, niesła. Tutaj w tej misce też będą niesły jakieś, widziałem, że siedziały. No i w tych celach tam mają jajka, siedzą. Gołębi jest pełno. Gołębie teraz mają dietę. Są chyba na owsie z mieszanką. Czekajcie, pokażę. Tutaj te szafki, tutaj jest jedzenie. Coś takiego dostają. Jest mieszane. Tu jest jęczmień. Pięknie. To się miesza i daje się gołębi. Pszenica. Piękna. Zapasy i owies. Piękne.
Z tych szafek, o tutaj z tych szafek myślałem jeszcze jakieś cele zbudować i do rozpłodu zanieść. Zobaczcie się, co z tego będzie. Pójdziemy do gołąbków. Też myślałem kupić sobie dwie kozy albo dwie świnie jakieś do wychowu. Zobaczy się, jak to będzie, bo łąkę mam dużą. Gołębie się łączą. Temu deklakowi wziąłem samicę, no ale musiałem, za dużo gołębi było. Tutaj samiczka z samcem idzie. O. Piękny samiec od Grażyńskiego i moja samica lotowa. No jajka będzie niosła. Piękne gołębie. Tutaj tak samo złączone. Samica od kiełbasy i yy, nakrapiane od Kulbackiego z późny młody, lotowany. Godzina dwudziesta druga. Gołębie się łączą. Duża aktywność na kanale jest, to trzeba filmiki rzucać. Czekamy na młode. Samce się biją. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, suba i komentarz. Dzięki.